Skoro oglądasz ten film bez reklam, to wiedz, że coś się dzieje. Niestety dzieje się źle, a dalsze losy tego kanału zależą od ciebie. Oto bowiem po sześciu latach bezproblemowej współpracy trzeciego listopada YouTube uznał nagle, że nie zasługuję już na możliwość zarabiania na filmach i nie wiem co dalej. Chciałbym dalej tworzyć, dzieląc się z tobą pięknem natury i bogactwem grzybowego królestwa. Jestem jednak w sytuacji, w której wiem, że dalszy nakład mojej pracy, przynajmniej przez trzy miesiące, nie przyniesie mi ani złotówki, generując przy tym jedynie dalsze koszty. Odcięcie od zarobku kanału, do którego YouTube nie ma zastrzeżeń, jest absurdem, jednak nie ma od niego odwołania. Pozostaje czekanie. Czekanie i liczenie, że wystarczy mi determinacji, by przejść przez ten trudny czas. Nie będzie to możliwe bez Twojego zaangażowania. Teraz jest ten czas. Chcę wierzyć, że się uda, że przetrwam ten okres bez uszczerbku dla widzów, nadal publikując. I że docenisz możliwość dalszego oglądania moich filmów, w dodatku bez reklam, odwdzięczając się nie tylko miłym słowem, które zawsze jest potrzebne i przeze mnie doceniane, ale i wymiernym wsparciem. Wsparciem, bez którego ten kanał nie będzie miał szans istnieć w dotychczasowej postaci. Wszystkie formy wsparcia, przelew, blik, PayPal znajdziesz pod filmem, jak i tutaj. Serdecznie Ci dziękuję i życzę mimo wszystko przyjemnego oglądania filmu, który nakręciłem jeszcze nieświadomy nadciągającego wówczas problemu. Cześć grzybofile! Witam Was serdecznie trzydziestego października z Beskidu Niskiego w ten wieczny, choć póki co przynajmniej, zobaczymy jak dzień się rozwinie, bo mamy nawet jeszcze nie ósmą rano, słoneczny dzień z tej jakże wiecznej, choć z założenia ciepłej, tak Wam to zapowiadałem i tak też czynię tym razem, łąki, mianowicie o stoku, o właśnie takim nachyleniu, o takiej ekspozycji, że jest on lepiej docieplony słonecznymi promieniami. No ale mimo tego, że naprawdę nawet dziś jest w miarę ciepło, temperatura ma dziś osiągnąć nawet czternaście stopni powyżej zera, Ech, no to przy tak silnym wietrze ciężko mi w to uwierzyć, mimo że jestem w miarę odpowiednio odzieżowo do tego przygotowany. No ale cóż, miejmy nadzieję, że te lekkie pogodowe co do komfortu termicznego poświęcenia z mojej strony okażą się warte zachodu i grzyby na tej łące, jak i na okolicznych, wynagrodzą mi te niedogodności. Tak więc ruszamy na poszukiwania. Jest to łąka, którą już Wam pokazywałem, co prawda. Robiłem na niej wstępny rekonesans podczas mojego poprzedniego pobytu, właśnie w Beskidzie Niskim. W tym zagajniku fotografowałem już, jak pamiętacie, grzyby wodnichowate, jak i łopatnice żółtawe. Myślę, że tam sobie też zajrzymy, ale może na sam koniec. Nie ma co chyba od tego zaczynać. Skupmy się właśnie na łące samej. Akurat tę tak dość pobieżnie przejrzałem tylko w jej wyższych partiach poprzednio, a w niższych partiach łąkę sąsiednią. No i dlaczego zaczynam od tej? Tym razem, jeżeli chodzi o łąki właśnie bardziej nasłonecznione, no właśnie po to, żeby zobaczyć, czy coś się na nich zmieniło w zakresie gatunków na niej występujących, czyli czy pojawiły się jakieś nowe, czy może nadal są to te same gatunki grzybów, przede wszystkim jeśli chodzi o moje <laughs> zapatrywania najchętniej wodnichowatych. No i zobaczymy, jeżeli tu się coś nowego pojawi, to będzie to dla mnie wskazówka, że właśnie takie cieplejsze łąki warto teraz zacząć odwiedzać także w kolejnych dniach, bo co prawda jestem tu już dzień trzeci, ale trzy następne dni całe, poza dzisiejszym, przede mną. Mam nadzieję, że i przed wami. Dość szybko na tę sąsiednią łąkę, licząc ją jako osobną, jako że jest oddzielona tym pasem lasu, jakby nie było, niewielkiego lasku, się przeniosłem, bo liczę, że tutaj w tych niższych jej partiach będzie nieco bardziej zacisznie, bo już pal licho <laughs> mój komfort, ale chodzi też o warunki do robienia zdjęć. Przy takiej wieczności, jak widzicie, trawy są bardzo ruchliwe, więc gdybym grzyby choćby tu postanowił fotografować, choćby te wodnichowate, co prawda pospolite i na nich się dziś nie skupiam, no to naprawdę byłby to istny koszmar. Same grzyby też by się oczywiście poruszały na tym wietrze, więc tak czy inaczej zaciszność <laughs> jest tutaj dość istotnym elementem.
No i cóż, ruszamy, szukamy. Prawie aparat mi ten wiatr wytrąca z rąk. Właściwie z ręki. Oburącz to bym utrzymał, ale w jednej ręce to naprawdę on stabilny tu nie jest. Żółte gatunki grzybów wodnichowatych. Gatunki o żółtych owocnikach, może tak? <laughs> Już bardziej mnie tu interesują, ale te są trochę starzejące się niestety. Nie są reprezentatywne dla swego gatunku te owocniki. Za sprawą właśnie już pewnego rozkładu, więc nie ma co ich fotografować. No więc cóż, szukamy dalej. Aby uniknąć rozczarowania, zaczynam minimalizować swoje oczekiwania. E, mianowicie w ostatnich dniach natrafiam na wilgotniczki papuzie, których owocniki są nie tylko zielonkawe czy żółtawe, jak to przeważnie bywa na tych spotykanych przeze mnie, ale także fioletowe momentami, miejscami może bardziej, bo taki kolor jak najbardziej owocniki tego gatunku uzyskiwać mogą. Na tym ich papuszkowatość polega, zawarta w ich nazwie. Papuziość, <laughs> czyli właśnie wielokolorowość. Myślę, że warto byłoby obfotografować porządnie i obfilmować także dla Was, jak i do mojego atlasu, właśnie takie owocniki z wyraźnym udziałem koloru fioletowego. Więc jeśli się dziś także pojawią na mej drodze, zwłaszcza jakieś ładne okazy, no i jeśli <laughs> wiatr, a właściwie jego brak na to pozwoli, to je obfotografuję i porządnie sfilmuję. Tymczasem hasam sobie niżej, wyżej tą łąką, byleby coś ciekawego dla Was tu znaleźć. Zaczynam bowiem sobie myśleć, czy wieczność, a więc nawiewany tutaj chłód o tej porze roku przy tych temperaturach mm, tych właśnie łąk, no, tej, na której jestem, nie równoważy się z jego słonecznością, z jego więc odpowiednim dociepleniem, dogrzaniem przez promienie słońca. Może więc warto na sprawdzonych stronach tej doliny się już skupić, mimo że na nowym jej sektorze. Zobaczymy. Dajmy jeszcze sobie trochę czasu. Właściwie dajcie mi, jak, jako że ja sobie daję <laughs> powiedzmy jeszcze pół godzinki czy godzinkę na sprawdzenie tej strony. No i proszę bardzo, mamy cudowne skupisko w takim właśnie pasie wilgoci mszyste. Bardzo podłoże tu mamy wilgotniczek, co prawda nie papuzich, ale znacznie rzadszych, szarawych. Już je obfotografowałem solidnie podczas mojej poprzedniej wizyty w Beskidzie Niskim, ale miło widzieć, że ich młodziutkie owocniki także na tej łące raczyły się pojawić.
No pięknie, pięknie. Ta kępka wilgotniczek szarawych naprawdę napawa tu optymizmem. Wobec tego nie ma co się tak szybko tu poddawać. No bo spójrzcie, tu się wydaje wszędzie sucho, sucho, a tu mamy taką bruzdę, takie wgłębienie terenu, gdzie najwyraźniej coś się sączy. Podskórnie <laughs> czy podglebowo. Musi tam jakaś woda sobie płynąć, bo nie sądzę, że tylko deszcz sobie tędy spływa. W każdym razie mamy ten teren bardzo dobrze nawodniony. No i właśnie, od razu inaczej to wygląda, jeżeli chodzi o tutejszą roślinność, a także i fungę, czyli właśnie królestwo grzybów tutaj występujących. Również tutaj pojawiają się nadal jadalne i pospolite twardzioszki przydrożne, znajdujące się też w moim atlasie. Wilgotniczki szarawe naprawdę się tutaj rozgościły. Miałem powiedzieć rozpanoszyły, ale gdzieżbym śmiał tak to ujmować. Bardzo mnie to cieszy, że są tutaj w różnych miejscach. Rosną sobie na całego. Tu jeden owocnik. Jakoś mi się rzucił w oczy, choć pewnie gdzieś w pobliżu są mm, pozostałe. Jest ich pewnie więcej, bo często tak rosną, jak przed chwilą widzieliście, kępkami całymi, czy co najmniej grupami. No wspaniale! A przypomnijmy, że jest to łąka, w której po raz pierwszy podczas poprzedniej mojej wizyty tutaj właśnie w Beskidzie Niskim wam wspominałem, że cudownie by było znaleźć jakieś rzadsze wilgotniczki niż papuzie. No i wilgotniczka szarawa zdecydowanie <laughs> jest tym gatunkiem, który przede wszystkim miałem na myśli, bo już go raz znalazłem, choć nie w Beskidzie Niskim i pragnąłem tutaj też na nią natrafić. Tak więc mój typ, że na tej łące także ona rośnie, był słuszny, mimo że natrafiłem na nią tutaj dopiero dziś. A pewnie, że jest ich więcej i to całkiem niedaleko. Gdyby nie tak trudne warunki, za sprawą tego wiatru właśnie, jak chyba też widzicie na tych ujęciach, to na pewno wziąłbym się do ich fotografowania, bo tak rozwiniętych owocników jeszcze w tej formie nie uwieczniałem, z już rozpostartymi kapeluszami, no ale nic na siłę. Także grzyby wodnichowate o czerwonych owocnikach jeszcze stosunkowo młode się tu pojawiają, choć jest ich najmniej. Żółtych jest nie za wiele, sporo starzejących się już wcześniej tu przybyłych na powierzchnię ziemi owocników dostrzegam, niewiele młodych, a te czerwone w najmniejszej liczbie nowe widzę. Tutaj właściwie pierwsze tak młode skupisko. Tak więc ewidentnie zmieniają się gatunki występujące teraz na tej łące. No dobrze, w ramach urozmaicenia zerknijmy, jak się mają tutejsze łopatnice żółtawe.
w tych modrzewiach. Rosły tu też, jak pamiętacie, wodnichy modrzewiowe, lecz akurat one były już wówczas dość wiekowe. Fotografowałem je, jako że po raz pierwszy na moich nagraniach, na mojej drodze <laughs> grzybofilskich filmów zagościły, ale ze świadomością, że mogłyby być nieco świeższe. Natomiast łopatnice żółtawe wówczas były młodziutkie, nawet zbyt małe i uznałem, że warto poczekać, aż podrosną. Poza tym było tu dość cieniście, akurat tu, gdzie rosły. Dziś oświetlenie problemem się nie wydaje. Pytanie, jak się mają grzyby. No bo wodnichy modrzewiowe, jak widzicie, są nadal. No ale takie już mocno wyblakłe mają kapelusze. One wcześniej były jaskrawo żółte. Nadal widać, że to ten gatunek, ja to widzę, ale no już na tyle się zmieniły z wiekiem, że nie wydaje mi się sensownym ich fotografowanie. Są to zresztą grzyby jadalne i je także znajdziecie w moim atlasie ze zdjęciami, jak i szczegółowym opisem. Zapraszam. Za to łopatnice żółtawe tutaj nie podrosły, także się starzejąc na bardzo wczesnym etapie swego rozwoju i przesychając. Tak, łopatnicom tutaj wyraźnie w tym roku jakoś warunki nie sprzyjają. Jest ich niewiele i nie za bardzo dorodne, delikatnie mówiąc. No ale sprawdzić musiałem, a teraz możemy wracać na łąki, gdzie najwyraźniej dzieje się znacznie lepiej. Tam faktycznie widać, że świeże owocniki, zwłaszcza nowych gatunków na tej łące, jak właśnie, no dobrze, może na razie na przykładzie jednego gatunku, ale jednak wilgotniczki szarawej się pojawiają. No dobra, plecak zostawiam i wiecie, co to oznacza. Postaram się dokładniej poprzeczesywać przynajmniej te górne partie tej łąki. Są i wilgotniczki papuzie, choć tutaj dominuje zieleń, a nie fiolet. Tak przeze mnie ostatnio upragniony, jak wam wspomniałem, w przypadku owocników tego gatunku. Są i muchomory czerwone, których w ostatnich latach coraz jakoś mniej w polskich lasach. Może z uwagi na niestety modę panującą na konsumpcję tego trującego przecież gatunku, która na szczęście zresztą dobiega, mam nadzieję, końca. Niestety wiele niezbyt pochlebnego mówi o naszym społeczeństwie fakt, że truciznę musiano wpisać na listę substancji zakazanych, aby ludzie przestali się nią truć. A wracając do grzybów łąkowych, no to wilgotniczek papuzich młodziutkich jest tu naprawdę pełno. Zieloniutkie, dorodne.
Widok, który cieszy. No dobrze, trzy godziny przeczesywania tej łąki i sąsiedniej mamy za sobą, a więc połowa czasu, w którym słońce powinno dopisywać wystarczająco do ewentualnych zdjęć za nami. Może drugą połowę spędzimy więc na przeciwległych zboczach. Jeszcze nie wiem, czy sektor już mi znany sprawdzić, czy sektor zupełnie nowy. Na pewno nie tę wielką łąkę, którą zostawiłbym sobie na osobny cały dzień. Może jutro albo pojutrze, zobaczymy. Ta mała łąka, <laughs> przepraszam, że tak pokazuję, w każdym razie ta bardziej zielona jest z kolei wykoszona dość na krótką trawę, do krótkiej trawy dokoszona. I zastanawiam się, czy to dobry pomysł, żeby ją sprawdzać. Takiej łąki bowiem jeszcze nie sprawdzałem, raczej sprawdzam pastwiska. Jej atutem zdaje się być jej odpowiednie nawodnienie. Tak bardzo żywozielona jest, że kusi. A żegnając się z tą łąką, odnotujmy, że oczywiście także na niej możemy natrafić na mnóstwo owocników jesiennego, owszem, łąkowego grzyba wodnichowatego, w dodatku jadalnego. Wiecie, co teraz powiem? Oczywiście po więcej informacji na jego temat zapraszam do mojego atlasu. A tu dopiero mamy mokry fragment łąki. Mam nadzieję, że wiatr tego nie zagłuszy. <laughs> Słyszeliście to chlupanie? Aha, już mi się przypomniało, dlaczego na tamtą łąkę jeszcze dotąd nie zawitałem. <laughs> Nie tylko dlatego, bo obawiałem się, czy taka wykoszona łąka to dobry pomysł, jeżeli chodzi o występowanie grzybów, jakieś takie masowe. Ale też z uwagi na to, co być może dostrzegacie, oddziela mnie rzeka od niej, po której w kaloszach nie przejdę. Faktycznie, już pamiętam, tam trzeba daleko, daleko ominąć tę rzekę właśnie, by się tam przedostać. Ewentualnie od tej strony też by się dało, ale potem trzeba się przedzierać przez parę lasów, nie tylko ten, który tu widzicie. Chyba troszkę za późno na aż taką ekspedycję. Tak więc faktycznie skupmy się na łące przeciwległej, już mi znanej. Albo wiecie co? Jednak postawmy na świeżość, nowość. Myślę, że na dziś wystarczy sprawdzania znanych mi już miejsc, wobec czego przeniesiemy się nie na przeciwległą łąkę już mi z minionych moich wizyt dobrze znaną, by sprawdzić, czy i tam coś nowego się nie pojawiło, lecz na zupełnie inną, nową dla mnie łąkę. Mam nadzieję, że bardziej zaciszną, położoną w dolinie. Tu jesteśmy na przełęczy, gdzie hula wiatr. Jestem ciekaw, czy tam coś ciekawego uda się dziś jeszcze znaleźć.
I co? Ładne miejsce wybrałem? Bo na pewno dużo bardziej zaciszne. Poszukajmy teraz jakiejś kuszącej łączki. Tu mamy co prawda bardzo ładną, a przynajmniej ładnie obrośniętą jeszcze kolorowymi drzewami. Uroczo to wygląda, lecz to łąka dość wysoka, mało przejrzyste podłoże, więc myślę, że rozejrzymy się po okolicy, by wyszukać odpowiedniej. Choć chodzi tylko o łatwość wypatrywania grzybów, a nie o samo ich występowanie. No bo tutaj również, jak widzicie, są. No to w sumie może się po niej przejdźmy trochę. No bo skoro wypatrzyłem te grzyby, to może i wypatrzę kolejne. Ale nie, to jednak nie takiej łąki szukałem. Nieco niżej, wydaje mi się, że będzie atrakcyjniejsza. Planowałem i tak tutaj zajrzeć w najbliższych dniach, więc dlaczego nie dziś? Dlaczego nie teraz? No wieje, także wieje, nie oszukujmy się. Nie jest to jakieś totalne zacisze, ale bez porównania wobec pierwszej dziś łąki. Robi się nawet pochmurno. Idealnie byłoby teraz znaleźć jakieś grzyby warte obfotografowania. W mojej przynajmniej subiektywnej ocenie. Zanim zrobi się ciemno. Bo dzień też powolutku się już kończy. Przyznaję, że od paru wyjazdów odkładałem sprawdzenie tego miejsca właśnie z uwagi na obawy, że trawy będą tu zbyt wysokie. No i w większości zbyt wysokie do wypatrywania, niekoniecznie do wzrostu, przypominam, grzybów są. A jednocześnie grzybów jest tu pełno, <laughs> gdy już się natrafi na miejsce, gdzie da się je dostrzec. Tak więc miejsce złe nie jest. Trzeba tylko odpowiednie jego fragmenty dostrzec i na nich się skupiać. Na takich właśnie bardziej przejrzystych, o krótszej trawie. Łąki mamy tutaj co prawda dość wysokie, co nie pomaga w wypatrywaniu grzybów. Z drugiej strony ciężej o łąki o mniejszej ingerencji człowieka, no bo te, ta tutaj konkretna nie jest, jak widać, ani koszona, ani nie prowadzony jest na niej wypas. Tak więc tyle, co ktoś tutaj przejdzie, <laughs> jakiś człowiek czy jakiś dziki zwierz, tyle tej ingerencji. A tak mogłaby to być faktycznie ostoja rzadkich gatunków grzybów. No i tutaj także jest pięknie, bo jakże kolorowo.
Aż tak bardzo wieczne miejsce to najwyraźniej nie jest, jako że tutaj akurat liście jeszcze się ostały w całkiem niezłej ilości. No wiem, wiem, wieje głównie z drugiej strony i z niej właśnie jest tych liści mniej, no ale mimo wszystko. Hmm, a gdyby ktoś chciał zbierać grzyby już pod ten wyraźny koniec października, no to mamy choćby podgrzyba brunatnego, choć już niezdatnego do zbioru, ale jest. <laughs> Są tu wodnichowate starsze, są tu wodnichowate młodsze. Choć nadal nic, co by mnie skłaniało do wykonania sesji fotograficzno-filmowej. Z dobrych wieści, jeżeli interesują Was takie bardziej już wręcz zimowe grzyby jadalne, rosnące pod sosnami, to pojawia się już wodnicha późna. Młodziutkie owocniki tutaj właśnie wychynęły z podłoża. Chciałem grzyby wodnichowate, <laughs> mam grzyby wodnichowate. I cóż, że gatunek pospolity, skoro i on nieczęsto na moich nagraniach gości, a w tej formie tak młodych, dorodnych owocników nie miałem go dobrze obfotografowanego, więc kiedy, jeśli nie przy takiej okazji? Przynajmniej jakąś sesję makrofotografii udało mi się dziś wykonać.
Gatunek ten wyrasta nawet po tym, gdy spadnie już śnieg, a więc naprawdę możecie go znaleźć nawet w środku zimy i przeważnie w środku choćby stosunkowo młodych sosnowych zagajników. Tutaj akurat natrafiłem na niego na obrzeżach takiego miejsca. To naprawdę bardzo smaczny grzyb jadalny, trudny do pomylenia, choć oczywiście musicie się z nim bliżej zapoznać najpierw, jeśli chcecie go zbierać, choćby w moim atlasie.
Wykorzystałem więc każdą chwilę i wszystkie nawet negatywne okoliczności mi niesprzyjające, pomijając tego dnia na szukanie i pokazywanie Wam grzybów. Czy to wiatr, czy to jak teraz deszcz, w którym kończyłem już tę sesję zdjęciową i też filmową tego gatunku. Słońce już zachodzi za górami, tak więc pora się żegnać. Już nie mogę się doczekać jutra. Jeśli Wy również, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i kliknięciu w dzwoneczek. Wówczas nic Was nie ominie. Będę Wam też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, a jeszcze bardziej za dołączenie do grona wspierających. Tymczasem za dziś Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!